Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z EA FC Mobile 25 omawiamy event Captains. Jest to nowy event, mamy oczywiście tu zmiany szatę graficzną, ponieważ już skończyliśmy Ragnarok i wchodzimy teraz w event Captains. Mamy taki event z kapitanami drużyn, takich jak Barcelona, gdy grał Iniesta, grał Totti, grał również Chiellini, czyli znane postacie w futbolu. Więc tak, przejdziemy sobie do tego eventu, omówimy go później, jak już po omówieniu pokażę Wam też oczywiście paczki. No i oczywiście przejdźmy do głównej zakładki, gdzie mamy oczywiście wszystkich tych kapitanów pokazanych. Tutaj jeszcze Star Pass też mamy Hamsika, wbity jest na rankupie czerwonym. Też przejdziemy do tego i tutaj będzie trzeba opaski kapitańskie takie zbierać, więc to jest ciekawe akurat. Więc tu mamy jeszcze kapitana Dungę, on będzie dopiero odblokowany za 20 dni, więc no jeszcze poczekamy. Ogólnie tak, są oczywiście wymiany, questy, oferty, czyli w sklepie. No i co, mamy tutaj pokazane, że też upgrade'y te karty kapitainów będą ulepszane, jeżeli przykładowo tutaj Roma wygra na starcie sezonu. Mamy tutaj mecz z Bolonią. Jeśli wygra oczywiście 3 spotkania z kolejnych, to upgrade albo plus 1, albo plus 2. Tu mamy oczywiście jeszcze z La Ligi jest Iniesta. Tutaj też upgrade może otrzymać, tylko wiadomo gole i asysty. Jeszcze tutaj można sobie poprzesuwać, żeby zobaczyć, za co jeszcze można zdobyć upgrade. Więc tak, no będzie trochę upgrade'ów. Oczywiście to będzie na bieżąco aktualizowane, jeżeli zdobędziecie tą kartę. A my przejdźmy teraz do pierwszej zakładki, gdzie mamy Tottiego, czyli będzie trzeba chwilę poczekać, żeby była zakładka Iniesty i kolejnego kapitana. Mamy oczywiście takie zadania, 20 goli. Teraz gdziekolwiek zdobędziecie, to też tu się wbije, 400 punktów Captains otrzymujecie, 15 goli wystarczy strzelić napastnikiem albo pomocnikiem. No i oczywiście tu również skill game warto robić, żeby zdobywać shardy, czyli tutaj lecimy i tutaj jeszcze dodatkowe spotkanie, gdzie mamy do zdobycia Captains Token. No i tu macie oczywiście pokazane, że te upgrade'y będą. Tu mamy Tottiego 107, więc no oczywiście jak tutaj to wszystko będzie, to oczywiście później będzie on do zdobycia.
Więc my przejdźmy teraz do trzeciej zakładki, bo mamy oczywiście tak 1500 takich punktów, to oczywiście można wydać na Tottiego albo Iniestę, albo Chielliniego. To już zależy, kto Wam będzie pasował pod Wasz skład. No i tutaj raczej sporo część osób może pójść po Tottiego, ale jeżeli ktoś akurat ma braki w obronie, no to może wziąć Włocha, Chielliniego. Ogólnie tutaj za te punkty no to odbiera się nagrody w teamie Totti i tak sobie lecicie. Fajnie tutaj jest pokazane. Tutaj są ci gracze z Romy też i tu mamy z Włoch, to jest Cannavaro, więc Gervinho tutaj jeszcze i tutaj jeszcze jest oferta z tym Dirkiem Kuytem, ale to już wiadomo, to jak będzie ktoś chciał, bo to jest oferta taka, że musicie z 1140 shardów wydać. No i co? Tutaj są te armbandy, czyli oczywiście opaski kapitańskie, kosztują takie 1000 punktów Captains. No i co? Jeszcze tutaj taka oferta, jeżeli odblokujemy sobie takie 4 opaski kapitańskie, więc tak to wygląda. I co? Mamy oczywiście wymiany, tu mamy oczywiście galerię i są te karty wszystkie, De Jong 110, no jest naprawdę sporo fajnych kart i to 109 karta jakaś jest za 300 shardów, więc no naprawdę. Ogólnie ceny marketowe tych kart to wiadomo 108, 109, 110 to będą najdroższe. No ale taki Berardi to już tak w zasięgu przynajmniej tak 500 milionów na pewno trzeba dać. No i co? Ogólnie mamy jeszcze Forlana, mamy również Timbera 108. No Valverde, no dużo shardów potrzeba, bo 1250. No i co? Przejdźmy jeszcze do ostatniej zakładki, gdzie mamy zakładkę z powiedzmy wspaniałymi kapitanami, czyli tutaj już kapitanowie, których na pewno wiele osób trochę wcześniej oglądających futbol kojarzy. Mamy oczywiście Maldiniego, Buffona, Lama, Gerrarda, mamy Messiego, jest Ronaldo 111. Z ciekawości zobaczmy, jak się prezentuje jego karta. Mamy ruletkę, tutaj jego cechy dodatkowe, co wykonuje. No i tak to się prezentuje, oczywiście karta animowana.
No i tak, więc tutaj mamy taką możliwość, żeby sobie tu wszystko odbierać, tylko oczywiście potrzebne dodatkowe shardy. To wszystko, te oferty to w ogóle są paczki w ogóle za FC Points, więc no średnio to wychodzi, już lepiej próbować tutaj shardami. I co? No i tutaj jest do wybrania jeszcze kapitan, więc tu macie wszystko pokazane, więc to takie omówienie, co tutaj nam się znajduje. Ogólnie też, jeżeli ktoś się dawno nie logował teraz do FC Mobile, na starcie otrzymujecie też za rekompensatę 300 takich shardów, więc to warto zrobić. No co, mamy skill game'y, 5 takich skill game'ów, czyli no tych tokenów można nazbierać całkiem dużo jak na codzienną ilość. Więc tak, przejdziemy sobie zaraz do paczek. Tylko przejdźmy jeszcze do Star Passa, zobaczmy. Mamy tutaj Hamsika, jest 103 rating Doku, mamy nagrody, tu level plus 5. Oczywiście te punkty, karty, shardy i mamy 107 jeszcze gracza. Co tu jeszcze mamy dalej? 103 kin, no i tutaj Hamsik dalej, no i wszystko tutaj nazbieramy. No i co? Przejdźmy jeszcze do League. Tutaj jest fajna nagroda na starcie. Zobaczmy, jakiego gracza z eventu Captain otrzymamy. Ale fajna animacja, kurczę. I mamy Holandia, SP. I czyżby to był Timber? O kurde. No to jest bardzo fajny początek, jeśli chodzi o ten event, ponieważ no chyba dzięki niemu będę mógł sobie pozwolić na ulepszenie składu, bo mam też Szoboszlaja, piłkarza 108, który jest wymienny. Zaraz wam pokażę. I tutaj mógłbym sobie wrzucić tak Timbera na to miejsce. I tak, i rating mamy ten sam, ale jeśli chodzi, przejdźmy teraz na market i wam pokażę w moich zawodnikach. Ten oczywiście Dominik Szoboszlai kosztuje najwięcej, 933 miliony, więc ja spróbuję go za tą najwyższą kwotę później sprzedać i no poczynię zakupy, więc naprawdę przyda się, bo chciałem ulepszyć sobie tutaj lewe skrzydło, bo już tutaj Due 104, no to już pasuje coś zmienić, ale już jest dobrze. Mamy tutaj już obronę wzmocnioną, Jeszcze później w przyszłości będę zmieniał prawe skrzydło. A my co? Spróbujmy jeszcze teraz paczek. Ogólnie fajnie, że ten Timber wpadł. I zobaczmy, może wymienne paczki raczej, bo chciałbym jeszcze, żeby tych monet było więcej i może otworzymy te paczki za 7,5. Są za 7,5 są. Więc zaraz tu przejdziemy do otwierania. Jeszcze tu macie taką zakładkę, jeśli ktoś jest fanem Liverpoolu, może sobie tutaj zawodników trafić, jeśli chodzi o Liverpool, od 105 do 110. Więc no, jak macie trochę gemów, można sobie to otworzyć. No i tak, tu są te eventowe, mamy 7,5, ale te codzienne tutaj można spróbować. Więc przejdźmy teraz do tutaj 104, ok. Tak więc no, przetestujmy szczęście, zobaczmy. I mamy limitowaną ofertę. I co my tu mamy? 104, no nic tutaj dobrego. Wydamy to i otworzymy. No i co? 105, no nic, dobra. Pójdą raczej na sprzedaż, chyba że będą jakieś jeszcze zadania, żeby mieć zawodników tych captains. Na pewno coś tu będzie potrzeba. Tu mamy Division Rivals. Mamy te mecze, żeby też to sobie odbierać, więc to macie 30 dni, więc to akurat sobie zrobimy. I chyba tak, sprzedam zaraz zawodnika tego Szoboszlaja, więc tak, zaraz wrócę. No dobrze, moi drodzy, puściłem już tego zawodnika na sprzedaż. Zobaczymy, czy on pójdzie, bo dałem najwyższą kwotę, więc zobaczymy. Ale nie ma na rynku, to może pójdzie. Jeśli chodzi o kapitainów, to jeszcze są fajne wymiany, jeśli ktoś by chciał. Bohater jest kompany. Wystarczy mieć graczy captains, tutaj 104, 103, 102, więc raczej proste do zrobienia. Kompany. I tu mamy oczywiście wymiany. Mamy oczywiście 105, 104, no tutaj można kogoś ciekawego trafić, tylko karty niewymienne, ale można tutaj sobie otworzyć za 80 milionów albo również za 150, tu mamy 105 plus. Są też limitowane wymiany, ale to już trzeba mieć karty 108, więc to w sumie no nie jest jakieś dobre. No ale dobra, spróbujmy sobie tą codzienną zrobię.
I tyle. No tutaj nic ciekawego, dobra. Tak więc co, będziemy jeszcze kończyć ten materiał zaraz, ale jeszcze tutaj chwilę przejdziemy do też Challenge Mode. Mamy też challenge, które też weekend pamiętajcie, żeby zrobić. Ultimate Challenge będzie. Tu mamy oczywiście challenge, gdzie gracza Captains można zdobyć 104. Tu musimy trochę poczekać. No ale co, jeszcze jak ktoś nie zrobił, przypominam, jest do zdobycia jeszcze ten bramkarz Oliver Kahn, więc warto sobie to ogarnąć przykładowo, żeby mieć też gemy. A ja co, będę powoli jeszcze też chciał kończyć materiał, tylko przejdziemy również do tych kapitanów. To już podsumowując, tak, no zbieramy te punkty, mamy tutaj te punkty Captains, no odbieracie nagrody, no więc tutaj dodatkowe gemy jeszcze wpadną i co, i będzie można sporo odebrać. Tutaj jeszcze kolejne tygodnie, więc możecie zbierać shardy, żeby odebrać ogólnie. I już dzięki tej rekompensacie już można odbierać karty 109, ale można poczekać jeszcze na kolejne tygodnie, więc warto jeszcze zobaczyć, kto będzie dostępny w tych kapitanach. I co? I będę chyba się raczej żegnał. Jeszcze rzut oka na mój skład. Tutaj będę zmieniał tego lewego skrzydłowego, więc no jak sprzedam tego gracza, to na pewno wleci ktoś nowy do mojego składu. Tak więc ja będę już kończył ten materiał. I co? Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. A ja już będę kończył, więc zostawiajcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale i też pamiętajcie wbijać na serwer Discord i możecie wbijać też na Instagrama, a już będę kończył. No i też napiszcie, kogo będziecie odbierać z eventu Captains, czy czekacie na kolejne tygodnie z nowymi kartami. A już będę kończył. To na tyle, trzymajcie się, cześć.